ESKA INFO.
Ten 4 czerwca jest symbolem tego, że dialog, rozmowa nawet tych bardzo skłóconych stron może nas otworzyć na przyszłość. I to, co wydarzyło się w ciągu 30 lat, jest czymś niezwykłym i dlatego ta wystawa próbuje dotknąć tych wszystkich emocji, które towarzyszyły tamtym czasom, które zrodziły Okrągły Stół i które przyniosły nam te wspaniałe 30 lat rozwoju miasta, rozwoju Polski. Zaczyna się wszystko od tego, że pokazujemy ten ciemny, ciężki, niedobry czas, taki przytłaczający człowieka, czas beznadziei i powoli zaczyna jakaś nadzieja się rodzić, związana między innymi z Okrągłym Stołem, z tym, że była ta niezwykła debata Wałęsy z Miodowiczem wygrana przez Wałęsę. No i później ta energia, która wylała się na ulice polskich miast.
No bo to było odrzucenie komunistycznej, właśnie jak tej władzy komunistycznej na po prostu demokratyczną, o tak można powiedzieć.
To było wariactwo, to było tak, że tłumy, które jakby idąc do tych urn, oni witali się wzajemnie, pozdrawiali, uśmiechali się do siebie, jakby pełen, myślę, że to, co królowało, to była nadzieja. Po prostu nadzieja, że tym razem się uda. I tym razem się udało. Poszliśmy ogromny krok do przodu. Zmieniliśmy tak naprawdę tą rzeczywistość.
Teraz naprawdę jest życie, można żyć swobodnie, wszystko. Jest wszystko, jest praca, jest chleba pod dostatkiem. Przedtem było bardzo ciężko, były kartki, było na wszystko. Ach, nie ma co mówić, proszę pani, ciężko było wychować dzieci.
Symbolem tego, co się wtedy wydarzyło, jest urna wyborcza. To dzięki temu przedmiotowi, dzięki temu, że ludzie przyszli tam do tej urny, wrzucili te swoje głosy, otworzyliśmy się na przyszłość, która nam dała te 30 wspaniałych lat. 170 urn, tyle dokładnie, ile było wtedy komitetów wyborczych.
ESKA INFO.